No to witajcie, moi drodzy. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem 10 ekspres losów worków z kasą. Szukamy wygrywających liczb w workach z kasą. Przy każdym worku mamy dodatkowo jakiś tam mnożnik, więc jeszcze możemy tą wygraną fajnie pomnożyć. Wydałem na to stówkę. No i bez przedłużania zaczynamy sprawdzać, a wy jak zwykle sprawdzajcie razem ze mną. Dobra, lecimy. 32. Nie widzę. 21. Też nie widzę. 35. Też nie widzę. 8. Nie ma. 44. Nie ma. 12. Nie ma. 49. Nie widzę. I dziewiątka. Też nie widzę. Także pierwszy mamy pusty. Jakbyście tutaj byli ciekawi progów wygranych. Jest ich aż 12 od 10 zł do 12 tysięcy można tutaj wygrać. Pierwszy mamy pusty, lecimy dalej. Jakbym coś wiadomo tam gdzieś pominął, to możecie oczywiście napisać w komentarzu. Siódemeczka. 30. 19. Nie ma. 22. Też nie widzę. 35. 35 też nie widzę. 34 nie widzę. 32. No nie widzę. 43. Też nie widzę. No nie widziałem akurat tutaj nic, więc raczej pusto. No takie z dwa losy myślę, że tutaj wpadną wygrane statystycznie. Dobra. Jedenastki szukamy. Ale jej nie widzę. Siódemka. Nie widzę. 37. Też nie widzę. Trzydziestka. No nie ma. 38. 9. 9 na pewno nie. 4. 4 też nie. A 24? No nie ma, no nie ma. No chyba, że nie widzę, ale raczej widzę, tak mi się wydaje. <laughs> Trzy puste, także na razie słabe te worki, ale jeszcze mamy 7. Chociażby zwrocik tu wleciał, ostatnio mam pecha. 49.
Nie ma. 27. Nie ma. 47. Nie ma. 31. Nie ma. 22. Nie ma. 37. No nie widzę. 41. Nie ma. I szóstka? Aj, no wiecie co? No czwarty pusty, naprawdę? Jeszcze nam troszkę zostało do końca, ale coś tutaj cieniutko na razie. A wy jak zwykle dajcie znać w komentarzach, jeżeli graliście w te express losy, worki z kasą, ile udało wam się wygrać. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Może wy macie szczęście. 31. Ja na razie w dzisiejszym odcinku to nic jeszcze nie wygrałem. <laughs> Ale szukam dalej. 42 nie ma, 30 nie ma, 34 nie ma, 44 nie ma, 46 nie ma, 39 nie ma i 28. Czy uratuje ten los? 28. No nie ma. No nie ma, no jesteśmy w połowie i tutaj nie ma nic. 5 losów pustych. Także nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, powiem wam. Chyba że coś pominąłem. 36. Wypadałoby już tu wygrać coś naprawdę. Wypadałoby już coś tutaj wygrać. Już za dużo było pustych. 47 nie ma. 21. 12. Nie. 19. 39. Trzynastka. Pechowa, pechowa. I 22 nie ma. Szósty pusty. Wiecie co, moi drodzy? Piszcie mi w komentarzu, czy ja tu czegoś po prostu nie pominąłem. Ja jeszcze sobie to sprawdzę po odcinku jeszcze raz, bo coś tu nie gra po prostu. Coś tu nie gra. Dobra, szukamy dalej. 13.
Nie ma. 43. 24. Nie ma. 29. Nie ma. 31. 16. 32. Nie ma. 47, może 47. Ale 47 też nie ma. Także naprawdę super. Na razie jest pięknie. Na razie jest pięknie. No chyba że tutaj w ostatnich trzech losach jakaś wyjątkowo wysoka wygrana będzie na przykład 2000 zł, to przestanę narzekać, ale na razie będę narzekał. <laughs> Dobra. W tych trzech losach ostatnich, no słuchajcie, no musi coś być. No po prostu musi. 35. Nie ma. 8. Nie ma. 33. Nie ma. Czwórka. Nie ma. 44. Nie ma. Piątki też nie ma. 47. Wow, jest. Wow, słuchajcie, 47 razy 1, 10 zł pod tym workiem. Dyszka zwrotu. 11. Sumują się, więc możemy jeszcze coś tutaj dorzucić, ale jedenastki nie ma. Pierwsza dyszka w dzisiejszym odcinku. Pierwszy zwrot, ostatnie dwa losy do końca. No nie wiem, czy dzisiejszy odcinek coś uratuje. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze widzicie. Mam taką nadzieję. Dobra, sprawdzamy ostatnie dwa. 28. Nie ma. Ósemka. Nie ma. 30. Jest 30. Mamy trzy dyszki. Mamy trzy dyszki razy 1 pod 30, pod 30 jest 15 zł. Tu mamy 15. Szukamy dalej, bo się sumują oczywiście. 32.
Tutaj jest szansa na jakąś większą wygraną może. Piątka. Nie ma. 18. Nie ma. No dołóżcie coś, no. 12. Nie ma. 48. Nie ma. Także 15 zł dokładamy. Drugi wygrany los w dzisiejszym odcinku i został nam ostatni. Ostatni na polu bitwy. Oby jeszcze coś tutaj miał. Bo cienko, naprawdę cienko. 26. Kiepski zestaw mam dzisiaj. 32. No raczej nie ma. 12. Jest 12. No widzicie, no trzy z rzędu były pełne. Trzy z rzędu dały nam wygraną. I to, żeby nie było, to oczywiście ustawione, tak wypadło. I tyle. Nie ustawiałem tego, nie sprawdzałem tego przed odcinkiem po prostu. Dobra, jeszcze coś tutaj może wpadnie. 23. 33. O, coś tam dorzućcie, nie? 14. Nie ma. Siódemka. Nie ma i 19. Nie ma. Także dyszka wlatuje. W dzisiejszym odcinku trzy takie losy udało się wygrać. Łącznie wygraliśmy 35 zł. Wydałem 165 zł na minusie. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.